W nerwach to jest, kurde.
Zbierasz się jak ciota. Look at this. Rzeka górska, nizinie górska.
To już nie jest byle co.
A tam też wędkarze jacyś. No hejka moi kochani, jesteśmy na Rabie w Gdowie. Sprawdzić, czy tutaj też nie ma ryb. <laughs> Prawdopodobnie nam się to uda.
Branie było, widzowie. Ale jaja. Był fish. Coś ci powiem tak w sekrecie. Zimno jak chuj.
<laughs> Mi już jest troszkę lepiej.
Złapię rybę taką na tym.
Jak ci się podoba to łowisko?
Mi?
Tak.
Moim zdaniem jest fajnie, tylko trzeba mieć wodery. W woderach to naprawdę duży potencjał.
No niestety. Między tobą a woderami stoi twój tata.
Tylko że
I pieniądze, które trzeba wydać na te wodery.
taki chcesz kolor czy zielony? Czy brązowy? Taki zielony czy brązowy? Czyli taki.
Naturalny.
Czy zielony?
No. Jak mały szczupak. Fajnie. Przynęta jest uzbrajana, bo ja jestem cipą.
Uzbrojony. Wolisz czarnym końcem do dna, czy zielonym końcem do dna? Czy był tak? Czy był tak?
A jak myślisz, że woli ryba?
Nie wiem, jeden chuj.
Miałeś nie przeklinać.
Na przykład.
Pokażę widzom, jak to wszystko wygląda. Mamy jiggy flopa z ciężarkiem. I on sobie tak skacze. Aha, faktycznie można. Dobra, ogarniam już. Już sam bym sobie nawet mógł uzbroić taką przynętę.
Mówisz?
Ach, kurwa, ale ty mi to zrób, masz małe, zwinne paluszki.
It's time to brawurować.
It's time to fucking, fucking brawurowa akcja.
Fish.
Przeklinanie po angielsku się nie liczy.
Trochę.
Kurwa, jest. Jest. Jest, jest. Nagrywam.
Podbierak, podbierak.
Podbierak. O, kurwa, wypięł się.
<laughs> Ale była ryba. Ja cię sunę.
<laughs> Wypięła się?
Nie, nie, nie.
Mi też się wypięła.
No to by się przydała ta druga wędka. O kurwa.
A, kurwa, ale walczył.
Wypluł, fuck.
Fuck.
A jest, spocił.
Oj, kurwa, sorry.
Po cichu, żeby pstrąga nie przestraszyć. O kurwa, bober. Ej kurde, bober.
Okropny dzień. Kolejny okropny dzień na rybach.
Gdzie ty jesteś, chłopie? Ja nawet nie widzę, żebyś rzucał.
No bo jestem trochę za zakrętem. Gdzie ty jesteś? Tam, gdzie byliśmy wcześniej?
Tak, tam zostawiliśmy tyle. I znowu miałem branie.
No.
Ale nie wiem, co to było, ale miałem branie jak coś. A ten pan jednak na muchę łowił, ale on był pro.
Ale to gdzie ty jesteś?
Wiesz? Tam, gdzie byliśmy cały czas.
No to ja jestem z 50 metrów dalej.
I co tam się tam łowi, gdzie poszedłeś?
Kurwa, no rzeka jest taka skurwysyńska.
Aha. Ale tam fajnie po drugiej stronie jest takie jakby odcięcie i tam jest taka spokojna woda, ale tam trzeba byłoby w ogóle nie wiadomo skąd przyjechać.
No, na drugą stronę by trzeba było. Przejdę się trochę dalej jeszcze.
No.
Idziesz tutaj?
Tam pod ten most?
No.
No dobra, idę. To nara.
Nara.
To czekaj tam gdzieś na mnie. Ale zaczyna padać chyba. Ty, tu jest fajnie, kurde.
No, tylko tu jest za duży prąd.
Ja tu nie szedłem, bo tam pod mostem był jakiś czarny SUV i dużo ludzi, bałem się, że tam cofka. Chciałem wędkarza na muchę, ja miał podbierak przy dupie, wiesz, taki mały. Cały outfit taki miał, kominiarkę na ryju, czapkę taką wędkarską. I tak machał tym.
Kurczę, ale to jest fajne, nie? Podoba mi się to.
Kurczę. Poszedł do góry na część dla muchowców, a nie dla turystów.
No właśnie, niech nam się tu nie wpieprza nam się w nasz rejon. Tu już się zaczyna robić spokojna woda.
Fajnie. Ale jak zaczyna padać, to wtedy woda dobrze utleniona.
Tak. Woda dobrze dotleniona, będzie branie. A serio miałeś branie, czy tylko tak pierdolisz?
Dwa razy byłem sobie prawie pewny, kurwa. Aj kurwa. No nie siadło.
O kurwa.
A jak chodzi, zobacz, zobacz. Ja się dobrze bawię tym wobrerem. Ale jak chcesz, to możemy jechać, bo tobie się nie chce. To co, zdupczamy? Kurwa.
<laughs> Kurwa, ale ten woblerek chodzi, patrz. Patrz, jaki kurwa forfiter.
<laughs> Teraz ją dawałem.
A. Kurwa, ja bym tu mógł do 18 siedzieć. Kurwa.
Nie było takiej sytuacji. Zaraz te chłopie zrobię obrotówkę i będziesz bekę.
Kurwa, ale zajebiście. Chłopie, widzę, że tobie się nie chce.
O, będzie to. Ja już znam twoją strategię. Próbujesz obrócić kota ogonem, bo nie chcę się przyznać, że to wiesz, ta pasja chyba już znudziła 3 dni temu.
Patrz, jak ten woblerek chodzi. Patrz, pyk, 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 kurwa. Chłopie, to jest drap... No, kurwa, zawinął się haczyk, kurwa, chujowo chodzi. Fucking wędka się zaplątała, bo się kurwa bawię w ciebie. O nie, nic się nie zaplątało.
No, no fajny woblerek, nie? Ja nie wiem, to jest metoda na harpun jakiś czy coś.
<laughs> Ale kurwa, z ciebie jest kurwa fajny, fajny kuzyn.
Ej, to jest tak jak ten.
Dobra, ostatni rzut.
Co za debil.
Dobra, pierwszy rzut dzisiaj na tym nowym łowisku nad Rabą w Gdowie.
Dwa, pierwszy rzut.
Odcinek od mostu drogowego do ujścia Stradomki. Nie wiem, jak ty chcesz. Mi się dobrze siedzi.
A ja teraz mówię bez beki.
No też mówię bez beki.
Nie, udajesz mnie, bo widzę z niego zrobię.
<laughs> Widzisz, kurwa, jak ty się zachowujesz?
Nie dobrze zrobiłem.
No się nie wiem, jak chcesz, no mi się dobrze siedzi.
No bo ja jestem takim, wiesz.
Jak chcę. No kurwa, bez kręgosłupa.
Ja se łowię, ale taka prawda jest, że ty masz auto i to jestem pod twoją chłopie, wiesz.
Mogę cię tu zostawić. Jak ci się tak dobrze siedzi, to cię mogę tu zostawić, a ja pojadę na mecz. Kurczę, znowu się nie udało nagrać brania. Trzeci odcinek z rzędu już będzie <laughs> ciągle bez brania.
To nie jest.
A! Kurwa!
Ała, kurwa, gryzie.
Kurwa, forfiter. Ej, kurwa! Cwelu zajebany!
Przepraszam. Nie zrobiłem tego on purpose. Wiesz?
Pie. Widzę, że ci się już kurwa nie chce i się bawisz.
Ej, wiesz, że nie zrobiłem tego on purpose? Lepiej daj mi tego pajączka i widzowie zobaczą, jak się kurwa prowadzi przynętę. A nie. Dobra, teraz robię na tantę. Jak Mario, bro. Patrz, pokażę, jak ty to robisz. Zero gracji. Gracji, też tak. Ale łowię na obrotówkę, więc tak nie będę robił tego. Ładnie. Muszę go zwindować, bo nie mam podbieraka.
Uuu, jaka bestia. Chwyć go tak do rąk.
Patrz. Czekaj.
<laughs> Efekt specjalny. Kolejny dzień na rybach. Kolejny dzień zjebany. Nie chce mi się łowić. Wygasa we mnie ta pasja. Chuj nam w dupę.
Ty to później bany, że się nie łowić. Wiadomo.